Afirmacje poranne na każdy dzień do powtarzania. Wszystko mi dziś sprzyja. Każda sytuacja działa na moją korzyść. Czuję się wspaniale. Wypełnia mnie radość i szczęście. Czuję wdzięczność za dzisiejszy przypływ pieniędzy. Dziś wszystko układa się dla mnie doskonale. Trzymam się swoich założeń bez względu na okoliczności zewnętrzne. Przyciągam to, co najlepsze. Wybieram mądrze i świadomie to, co dla mnie najbardziej korzystne. Spełniam swoje marzenia. Dziś i każdego innego dnia wypełnia mnie energia zdrowia. Dbam o siebie. Znajduję czas dla siebie. Czuję wdzięczność za dobrobyt i obfitość finansową. To jest wspaniały i piękny dzień.